Siemano widzowie, na sam początek chcielibyśmy Wam podziękować za trzysta subskrypcji na tym kanale. Dając subskrypcję, motywujecie nas do dalszego działania. Już niedługo ukażą się nowe odcinki, także bądźcie z nami.
Witam wszystkich z tej strony ekipa G L P, a dzisiaj zapraszamy Was na kolejny odcinek na naszym kanale, czyli kolejny odcinek serii Urbex. Dzisiaj zwiedzimy sobie po raz kolejny Fort Pierwszy w Poznaniu. E, byliśmy już tam w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, ale nie zwiedziliśmy, jak się okazało, wszystkiego, także dzisiaj pokażemy Wam głównie te części, których nie zwiedziliśmy jeszcze.
Lewy Majdan cały mamy do obczajenia.
Cały lewy Majdan. Także co? Zapraszamy Was do oglądania. Widzowie, wbiliśmy już do środka. No i zaraz będziemy się udawać do miejsca, których jeszcze nie zwiedziliśmy. Tutaj macie, jak to wygląda wszystko na dworze. To się wszystko prezentuje. Tam stare drzwi. Mam jakieś znalezisko? Pokaż.
Mhm.
Al- Albert szuka i coś ma.
Czekaj, mam to. Coś jest.
Ma jakieś...
Masz, Albert, masz duszę, Albert.
Jest coś?
Co to jest?
Stary jakiś... Czy to stare takie będzie?
Kurde, nie wiem, to jakieś nierdzewka to jest, czy co?
Podnieś i oczep to trochę, tak, no. Ale do góry.
A to wygląda jakieś nowe w ogóle.
Czy może jakieś sygnowanie było, albo co? Kij wie. No ale takie jest pas korodowane i wygląda na stare.
Jakieś takie...
A jestem ciekaw, co to może być. W środku ma jakiś zamek, jakby na klucz. Kij wie.
Dobra.
Ale było nie wiem.
Lecimy dalej. Widzowie, ciekawostka, to jest gruz z tego jakby dachu tu, który Ruscy tutaj to wysadzili po prostu, yy, no nalali benzyny i podpalili to, wys, wys, tu był jakiś magazyn i ponoć stały, stały kiedyś jakieś regały i to wszystko od czasu zawalenia cały czas to tak leży wszystko.
No nalali benzyny i podpalili. I tu był magazyn, co nie? Ten.
I po tym mogą być jakieś rzeczy, ponoć słyszałem.
I trupy.
Nawet mogły być jakieś ludzie tutaj.
Daj, idziemy panowie.
Idziemy w dalszą podróż do miejsca, w których jeszcze nie byliśmy.
Tutaj nie może.
To też widzicie, wysadzone jest, ale tam już będziemy próbować się wbijać tam na dół.
Mama się mnie pytała, czy ten y, zwiedzanie fortu jest legalne tej.
I co, co powiedzieliście?
Oczywiście.
Legalne.
Wszystko, co robimy, to jest legalne.
Co może być, kurde? Ej! Puszka jakaś? No jakieś uchwyty. Weź zrozum.
To wygląda.
No to... Są jakieś szpary jeszcze.
To by się zaczął.
Co?
Jak zrobili za głowę by się.
Coś Klocka bym sobie odsunął, bo kur...
No. Dobra, e, tutaj widzowie wbiliśmy.
A tutaj jakieś kolejne przejście w ogóle, a tego nigdzie.
Tutaj ktoś poukładał te cegły, wbiliśmy po tym. Tu mamy starą jakąś barierkę. I teraz tak. Dach.
Kurde, a gdzie to było? Ty, co tu jest, hej? Karol, chodź tu.
No, idę, idę.
My też to możemy.
Nie, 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 czekajcie. Bo tu nigdzie dalej nie ma nic, ale patrzcie na to.
Co tam jest?
Kopuła normalnie obserwacyjna.
Ile tam?
Czekajcie, ja mogę tu spróbować wejść na górę.
Słuchaj, weź trzymaj kamerę.
Dobra. Zobaczcie widzowie, jak tu wygląda to. Kurde. Normalnie jest jeszcze do obracania e, wieżyczki, która tutaj była. E, z normalnie z działem, nie? Także spróbujemy się tam zaraz wbić i zobaczyć, czy to jeszcze w ogóle... Patrzcie, jak to wygląda. Kurde, czegoś takiego jeszcze na żadnym forcie nie widziałem.
Poczekaj.
Jedynie co to jakieś resztki tego się zachowały na czwartym.
Gdzie jest do obracania? Nagraliście tam.
Widzowie, wyszliśmy stamtąd.
Tak, nagraliśmy, nagraliśmy.
Teraz wchodzimy tam, na dół.
No,
No bo tu jest
Trzymaj.
no, no.
wyjście, tu jest wyjście i tam jest wyjście.
I daj, daj swoją jeszcze.
Także
Tu, o
Tam to do niego nie
życzę
patrz, ej, Albert.
prowadzi.
nam powodzenia. Zobaczcie, jak to, co to jest?
Łódka, łódka.
Łódka od karabinu.
Łu- łódka od karabinu.
Łódka.
Kurde, jakieś kółko jeszcze.
Zobaczcie ogólnie wszystkie rzeczy, które tu znaleźliśmy. Jakaś puszka.
Karol.
Nie wiem w sumie co to jest. Co?
Musi napisać w komentarzu.
Co to jest?
Jakieś kółko, Albert sam nie wie. To też tam połóż.
Tutaj mamy jeszcze takie rzeczy.
Niech napiszą może w komentarzu.
To też tam połóż.
Jak wiedzą.
To co tu leżało?
Powiem tak.
A tu pełno jest tego.
No.
Kurwa, tu jest tak zamoczone, to wszystko jest takie mokre w chuj, że bo ja tu w lato przyłaziłem tylko, a... Nie ma sensu. Wejdziemy sobie drugim przejściem kabiny. M G coś tam.
Słuchajcie, to jest ta taśma amunicyjna od jakiegoś karabinu.
M G pięćdziesiąt jeden chyba. Chyba. M G pięćdziesiąt jeden.
Być może M G pięćdziesiąt jeden.
Co?
O, kolejny, kolejny kawałek chyba.
O, tak ona się właśnie tu prezentuje. A znajdujemy kolejne tak naprawdę kawałki.
Kawałek? To też są, no.
O, kolejny. O, to jest zawias. Zawias ładny. Tu kolejny zawias.
O, tu zawiasy.
Też coś.
Dobra.
Udało nam się wbić do kolejnego wejścia.
Co lubię tak najpierw?
O kurde.
Wóz, kurde.
To za to, to to.
I tu masz te pełne drzwi.
No.
Co to jest?
Co?
No to co tam jest?
No, łe.
Ale znalazłem fajny kawałek metalu do słuchania.
Łe, to się całe za chwilę rozwali.
No.
Tu jest tak. Tu tam masz jakiś ten.
My jeszcze będziemy zwiedzać.
To chyba były drzwi.
No tak.
O, tutaj mamy...
Patrzcie na ziemię.
To były wejścia dwa, trzy, nie?
Trzy nawet więcej, tylko są pod ziemią wszystkie.
Mhm.
Ale ten but mnie przeraził, nie?
No, kurwa mnie też.
Ty, też to wybuchło?
No, w sensie...
Ty, to też...
Tam to wybuchło, nie?
Nie, to nie będzie chyba fort.
Wszystko i po prostu się wszystko osunęło, nie?
Aha.
Kurwa, tam drzwi.
Ty, a tu kurwa jakieś wykopaliska były.
Tu za tym.
Ej, chodźcie tu.
My idziemy.
Podążamy.
Wszędzie idziemy.
Patrzcie na to.
Stare drzwi.
Co jest? Ej, ale to normalnie nowe, nie?
Patrz, drewno oryginalne z tysiąc osiemset osiemdziesiątego szóstego roku.
O kurwa. Co?
A wszystkie cegły wyjebane są tu, więc ktoś tu kurwa kopał se. O kurwa.
No.
Ej, może tu było jakieś przejście? Gdzieś
No, wiesz co, jeżeli to jest kurwa to, co ja myślę, to
Oryginalne drewno z tysiąc osiemset którego?
Za zamurowali?
osiemdziesiątego szóstego.
osiemdziesiątego szóstego roku.
Może zamurowali, bo tam coś było, nie wiem, coś znaleźli.
Nie, to nie jest zamurowane, tu powinna być drabinka w dół. Jeżeli ja dobrze myślę. Powinna być, powinien być korytarz tak i potem prawo, lewo.
Bo to jest zamurowane to. Czy nie?
Nie, to tam było.
Nie, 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 to tak było oryginalnie.
Nie?
No tak samo tu.
Widzisz, czekaj, odsuń się.
Ale skąd, to, skąd ten beton?
Tak, to jest tak oryginalnie, bo widać, że ktoś tu, ktoś tu próbował już kurna kopać i przebijać do dalszych pomieszczeń.
Mm.
Ale tu nic nie ma.
Albert.
No.
Skąd ten beton?
Bo to, jeżeli to jest kibel, to tam powinien być odpływ.
Aha.
Ale kurna...
Zacznij, tak samo jak tu. Zacz, tu masz to samo.
A no.
Chociaż nie, czekaj, jak tu jest to samo, to tu nie może być kibel. To teraz to ja nie wiem, co to jest.
A tutaj jest jakiś otwór.
Patrzcie na to.
Ty, tu jest otwór, dobra, tu jest tam, jest taka góra.
Co tam jest?
I śruba.
To wentylacyjna. A ktoś wie, jak wrócić?
Tak.
Nie.
Hmm. Zobaczcie, znaleźliśmy przetopioną, sklejoną ze sobą skrzynię amunicyjną.
Czekajcie, tu, tu normalnie widać, gdzie były am amunicja leżała, a tu, tu macie dziury.
A, tu macie rękawiczkę nawet.
Dziury i jeszcze tu macie dziury. O, tu lepiej widać, pa, pokaż to.
O. O!
Tu normalnie była amunicja, tylko wybuchła. Cała. Dobra, położę to gdzieś tutaj. Patrzymy dalej, co tu może być.
To weź może z, z, kiedyś przyjdziemy po to.
Zajebiste drzwi, szkoda, że to nie działa.
Wbijamy.
O, to działa, to działa, to nie działa.
Jaka remiza, co tu było?
No to normalnie jest tak, że tu mogli siedzieć na warcie. To też nie działa.
Stałem pożarna?
Tutaj nogę tutaj.
To się da zrobić.
No, trzeba na to nacisnąć. To w dół to się by się zakleszczyło, ale to...
Co to było? Co?
Kurde, tu stało takie wielkie działo przeciwlotnicze.
Tu stało wielkie działo przeciwlotnicze, widzowie.
Kibel. Coś tam ten
Dobra, wojo.
Tu, tu nawet mnie nie było.
Ej, tutaj.
No, najpierw tutaj.
Tak myślę, że chuj człowiek.
Ale tu jest zimno.
No, prawa prachownia.
Ale czysto. Ale my to chyba wcześniej nie byliśmy, tylko że innym wejściem.
Nie, to jest wcześniej.
Innym wejściem wbiliśmy.
Tu są dwie takie, na tym forcie są dwie, dwa identyczne pomieszczenia.
Jakiś środek.
No właśnie, to jest tak.
To na pewno są śruby. Ale nie na górę.
No ten wróć się nie jest zniszczony. Aha, z góry. O kurwa, patrz.
Co?
No. Daj, dajcie Karolowi to zobaczyć.
Co jest?
Na górę, patrz na górę.
Szyba wygląda.
O, patrz, jak tu jest szybko pochownie.
No
Co jest?
Patrz, tak samo jak w niemieckim.
Nie wiem, co jest.
To się odkręcało, to się przekręcało, można było tą kratkę zdjąć.
Yo.
A czekaj, bo nie widzę, że coś tam jest tutaj.
Chodź.
Nic nie ma. Tutaj tak samo, tylko tutaj ktoś sobie bawił się tym.
Tu jest mega wejście pod górę.
O! Oryginalne okno. Znaczy, Karol, nagraj to.
No to musicie mi się od...
Ciekawe.
No, zobacz sobie.
przesunąć. O, zobaczcie. Oryginalne okno.
Ciekawe, co to było, nie?
Prowodnia.
Mhm.
Właśnie dlatego to jest tak okrążone, bo nie mogło być...
Prachownia, czyli co to było?
No, czyli proch składowali.
Mhm.
Nie amunicję, tylko proch, ale ogólnie to jest tak zrobione do tego, żeby tam nie mogło być żadne, żadne, żadne lampy, ani nic takiego.
A czemu to?
I dlatego to jest, żeby okno słoneczne tutaj światło wchodziło, bo nie mogło tu być żadnego, wiesz...
Kość.
Gdzie?
Tu.
Kość, no.
Nie mogło tu być żadnego po prostu...
Tutaj chyba.
Yy,
Nie, to jest papier.
Chyba tak. Nieźle. Yo, ale to jest długie.
No to jest tutaj.
My tu chodziliśmy. No. Czyli trzeba do góry, żeby
Ej, o kurwa, nie to też. No kurwa, ile nietoperzy tutaj jest.
Idziesz, Nie, to jest z zewnątrz, bo tam jest przejście do...
No więc mówię, tak.
Cio, ej. Chyba nic. Ale to coś słyszałem, bo ale...
Dobra, czyli lepiej nie iść.
Lepiej być...
Tu idę.
Karol, nagrywaj to może.
No jest nagrywane.
A, to dobra.
Tu może być.
Przepuśćcie mnie może pierwszego, co?
To już parę razy jak to
Filip.
Co ja nie jestem interesantny.
I to jest dobre.
O, ej, tu jeszcze coś ciekawe. Szkło jakieś, ale...
No to...
Jakieś numerki ma, ale nie da się odczytać.
Dlatego drzwi co nie otworzę. A tam do, tam to na końcu będą kible.
No, pewno.
No to na końcu.
Żeby tu zajrzeć.
Tu też od okien macie.
No, to, to jest ładnie zachowane akurat w porównaniu do tego, co jest po drugiej stronie.
Drewniane.
Bo to jest dalej. Widzicie, jak tu czysto jest.
O, ale czysto. O, to, ej, nagraj to, nagraj to, nagraj to koniecznie.
No, zobaczcie.
Idź, idź, idź.
To jest wszystko oryginalne drewno.
Ty jakiś mały nietoperz, co to jest kurwa?
No nie świeć na to, bo się obudzi.
Nowak. Idziemy.
Tu kolejne leży. Ca całe, całe. Nie rozwalone. A, nie ma tu kibli. Tylko te otwory do strzelania.
To były kibla.
No. No tu zamurowali, nie wiadomo dlaczego.
Dobra, cofamy.
Cofamy się chyba.
To jest taki malutki inne miejsce, co to jest?
Patrzcie, co mamy.
Znaleźliśmy róg od skrzynki na amunicję. Tak się prezentuje.
Bardzo ładny. Tutaj, tutaj leżał. Także zostawiamy go tutaj.
Aha, chyba z lewej strony.
I my powoli już chyba udajemy się do wyjścia. Dobra widzowie, przed chwilą kogoś słyszeliśmy. Także musieliśmy się z fortu ewakuować. No i co? Dziękujemy wam za ten film. Zapraszamy was do pozostawienia łapki w górę i subskrypcji na tym kanale. Walnijcie dzwoneczek, aby nie ominąć żadnych nowości. Widzimy się w następnych materiałach. Siemanko.